Dar rady to dar, który udoskonala cnotę roztropności. Pozwala szybko i skutecznie oceniać, co warto uczynić, szczególnie w trudnych przypadkach, w powiązaniu z dobrem naszego życia wiecznego. Poprzez ten dar Duch Święty przemawia do naszego serca, dając nam zrozumieć, co w danej sytuacji powinniśmy zrobić. Dusza posiada wtedy niezawodne rozeznanie środków, których powinna użyć, oraz widzi właściwą drogę, którą ma podążać, nawet jeśli miałaby być kręta i odpychająca. Z powodu braku tego daru człowiek jest zagubiony w planowaniu, pochopny w rozwiązaniach, nieroztropny w słowach i bojaźliwy w czynach. Sam dar sprawia, że odróżnia on poruszenia łaski od poruszeń naturalnych i podporządkowuje te ostatnie. Jedynie Bóg wie, jak bardzo jesteśmy zaślepieni w naszych działaniach. I tak, łudzimy się, że jesteśmy sprawiedliwi, kiedy się mścimy, silni, gdy się gniewamy, umiarkowani, gdy jesteśmy chciwi i skąpi. Możemy nawet uważać za miłosierdzie zwykłą rozrzutność. Lubimy się łudzić, że zło nie jest złem i sądzimy, że nędze tego świata to wymóg bycia nowoczesnym i cywilizowanym. Będąc w takiej wewnętrznej dyspozycji, łatwo przyjmujemy jako światła podszepty szatana i upieramy się przy podążaniu drogą, która nie jest Boża. Dar rady daje duszy nadprzyrodzone światło, które pozwala jej zobaczyć, czy poruszenia rozumu bądź serca pochodzą od natury czy od łaski. I tak na przykład pokazuje, że komentowanie wad i grzechów bliźniego nie jest gorliwością, lecz chowaniem urazy. Odpowiadanie na zniewagi złymi słowami nie jest obroną własną, lecz gniewem i zemstą. Że umniejszanie dzieł innych ludzi nie jest powściągliwością, lecz zazdrością. Że bycie wybrednym przy jedzeniu nie jest kwestią zdrowia, lecz łakomstwem. Że poszukiwanie własnej chwały jest pychą i próżnością. I tak dalej, i tym podobne.
Dusza, która otrzyma dar rady, porusza się w blasku nadprzyrodzonego światła. Przenika poruszenia serca, odkrywając w nich całe zło, które się tam zalęgło. Dusza odczuwa natchnienie Ducha Świętego jako wewnętrzny głos, który do niej przemawia. No czasem mówimy, coś mnie tknęło, albo nie rób tego, to jest złe. I sądzimy, że zalęgło się to w naszych myślach. Tymczasem podpowiedział to głos Ducha Świętego. Dusza, słuchając tego wewnętrznego głosu, obawia się samej siebie i powierza się nieustannemu prowadzeniu Ducha Świętego. Duch Święty poprzez wewnętrzne światło ukazuje duszy, co powinna praktykować i co jemu bardziej się podoba. Zachęca duszę do wielkich czynów tak silnymi światłami, że wszystko wydaje się prostsze. Potrafi w takim wypadku znieść wszystkie zniewagi i upokorzenia ze spokojem oraz błogosławi Boga w największym cierpieniu. Można powiedzieć, że dar ów jest niezbędny w kluczowych momentach życia. Przykładowo w wyborze powołania. Kiedy mamy zaciemnioną perspektywę, często udajemy się do kogoś, kto, jak mniemamy, posiada większą jasność w kwestii doradzenia nam, którą ścieżkę wybrać. No i abyśmy trafiali do przewodników duchowych posiadających ten dar. Większość dusz jest niemądra, a czasem ich myślenie jest tak infantylne, że stają się nieostrożne, pogarszając swą sytuację przed Bogiem i ludźmi. Niestety daru rady pozbawieni są prawie wszyscy kierujący państwami i dlatego zmierzają one ku ruinie. Do żarliwej i wytrwałej modlitwy należy dołączyć uznanie naszej głupoty i ograniczoności umysłu. Bowiem Duch Święty pochyla się nad pokornymi, ale opiera się zarozumiałym, którzy ufają własnemu osądowi i mądrości. Uważa się, że najlepszymi doradcami są kontemplatycy, gdyż to właśnie oni najczęściej są prowadzeni przez dar rady. Przykładowo święta Katarzyna ze Sieny, choć niewykształcona, udzielała światłych rad książętom, kardynałom, a nawet papieżom, czy święta Joanna d'Arc, która nie znała sztuki wojennej, a układała plany wojenne podziwiane przez znakomitych dowódców. Duchu Święty Boże, pokonaj moją głupotę i uczyń mnie mądrym dzięki Twej radzie. Veni Sancte Spiritus. Przybądź, Duchu Święty.